Witajcie obywatele, to my, redaktorzy portalu Strajk, redaktor naczelny Maciej Wiśniowski, witaj. I ja, Bojan Stanisławski. Dziś chcieliśmy uraczyć Was komentarzem a propos tematu, który no, nie, nie sposób go nie zauważyć, no i nie sposób, żeby umknął naszej uwadze, no i nie umyka. Chodzi oczywiście o, tak zupełnie konkretnie, to chodzi o tę sagę z wyrzutniami, pociskami typu Patriot, które Niemcy mieli, czy tam Bundeswehra ma przekazać bratniej polskiej natowskiej armii. Miała przekazać, no ale okazało się, że wszystko to jest wysoce skomplikowane i technologicznie, i logistycznie, ale przede wszystkim jest to skomplikowane politycznie. Natomiast te komplikacje polityczne, według mojej oceny przynajmniej, no ujawniły, właściwie trudno powiedzieć, czy ujawniły, ale wydaje mi się, że tak pogłębiły to poczucie, które, czy też nasze te obserwacje, może utrwaliły nas w tych obserwacjach, no, że żyjemy zdecydowanie w kraju, który jest rządzony przez osoby no, albo bezrozumne, albo osoby, które no, kompletnie po prostu nie znają się na zagadnieniach jakichkolwiek związanych z państwowością. No mam tutaj na myśli oczywiście reakcję prezesa państwa, który, znaczy reakcję oczywiście całego aparatu państwowego, bo przypomnijmy, że zaczęło się od jakiejś tam propozycji, która jak się okazało w trakcie tej sagi, nawet po stronie niemieckiej nie była tak zupełnie prawidłowo uzgodniona, ale no to, to jest ich tam niemiecka sprawa. Natomiast tutaj mieliśmy wszystko, wszystkie te rozstrzygnięcia, całą tę dyskusję prowadzoną pomiędzy obozem czy tam ludźmi Jarosława Kaczyńskiego i jakimiś innymi ludźmi, którzy byli pierwszymi adresatami tego komunikatu ze strony niemieckiej. W zasadzie była prowadzona publicznie, częściowo również na portalu antyspołecznościowym Twitter, który ja śledzę właśnie, gdy tego, tego rodzaju rzeczy się dzieją. No i na przykład tam był taki moment, kiedy ta propozycja została początkowo tam w jakiś sposób, powiedzmy, przyjęta, tak zupełnie wstępnie i potem, potem, po, potem właśnie można powiedzieć, że Kaczyński poszczuł Błaszczakiem, że jednak nie, że to musi gdzieś tam iść na Ukrainę. No i zaczę-, zaczął się ten cały galimatias. No, ja się temu przyglądałem jedząc popcorn oczywiście, no tak symbolicznie, nie lubię popcornu w ogóle, ale tak no jadłem sobie ten popcorn i, i, i tak sobie myślałem, no ciekawe, ciekawe czym to się skończy. No i założyłem, że musi się skończyć oczywiście jakąś kompromitacją strony polskiej. No i tutaj kilka takich kompromitacji rzeczywiście było i myślałem, że właściwie o tym będziemy rozmawiali, że to ci przedłożę jako taki pomysł na, na, na no, żeby to skomentować.
Ale ze względu na to, że odbyła się też ta konferencja prasowa, gdzie prezes państwa tak to już można powiedzieć z jakąś taką naprawdę dezynwolturą i, i, i brakiem pomyślunku właśnie wypowiedział takie słowa, które zmroziły trochę tutaj opinię publiczną, zresztą nie tylko w Polsce, nawiasem mówiąc, bo jest to komentowane również na świecie, że przecież Niemcy i tak nie będą zestrzeliwali rosyjskich rakiet, czy tam nie będą bronili Polski przed rosyjskimi rakietami. Czym właściwie, oczywiście podejrzewam, że nie zdając sobie z tego sprawy, no w zasadzie podważył trochę sens istnienia NATO. Ja to nie, nie jestem fanem NATO, <laughs> ale jednak no uważam, że skoro już się jest takim państwem frontowym i tutaj się wypina, prawda, pierś dumnie i, i, i pobzdękuje szabelką, no to należałoby troszeczkę tutaj jakoś podejść do tego wszystkiego subtelniej. No ale no, no tak czy inaczej, żyjemy ewidentnie w kraju, który jest rządzony przez jakiegoś takiego bieda dyktatorka wewnątrz politycznego procesu w Polsce, który kompletnie, wiesz, no kompletnie sobie z tym nie radzi, znaczy no nie jest w stanie udźwignąć nawet tej roli, którą sobie sam dla siebie przeznaczył w tym, no w tej układance, no, którą od dwa tysiące piętnastego roku misternie konstruuje. No ale, ale chciałbym usłyszeć najpierw twoje tutaj, twój, twój jakiś taki wstępne wrażenia z tego wszystkiego.
Znaczy ja wiesz, no, <laughs> wrażenia, wrażenia są takie, że, że w gruncie rzeczy sprawa z mojego punktu widzenia wyłącznie jest sprawą prostą i ponieważ czy będzie trzecia wojna światowa na skutek ruchów politycznych takich robaczkowych Polski, czy nie będzie trzeciej wojny światowej? Ponieważ no, człowiek przeciętnie inteligentny w zasadzie wie, że, że władowanie rakiet Patriot na terytorium Ukrainy z obsługą niemiecką, bo nikt tego nie robi inny i, i zresztą takich rakiet się nie wypuszcza z rąk, żeby komuś dać, przynajmniej w, na tym, na tym etapie konfliktu zbrojnego. I to jest jedna moja refleksja. Druga moja refleksja jest taka, że, <laughs> że nasze państwo, niezależnie od tego, co już o nim celnie powiedziałeś, ja tylko mam jedną, jedną taką refleksję polegającą na tym, że to, co Polska wypina, to na pewno nie jest pierś. To ja ci gwarantuję, rozumiesz?
Okay.
Natomiast, natomiast ta, ta, ta skala kompromitacji, powiedziałbym, instytucjonalnej jest tak zaawansowana, że, że można zdechnąć ze śmiechu. Ponieważ najpierw mówi, mówi minister obrony narodowej, przepraszam za wyrażenie, że wywala te patrioty na Ukrainę, co, czym to grozi, to jest jasne i Niemcy zaraz dają, dają temu wyraz, żeby, żeby jednak Polacy trochę się pohamowali mimo wszystko w tym samobójczym skoku. Znaczy, jeżeli chcemy, tak, tak, tak sobie myślę, że Niemcy tak myślą, że jeżeli chcemy skakać do tego pustego basenu, to, to wolna droga, tylko, tylko czemu ciągnąć innych.
No tak, tak, tylko nie z ich, nie z ich bateriami tutaj.
Nie z ich materiałami również.
<laughs>
I, i, I potem nagle po dwóch dniach, nie uwierzysz, włącza się prezydent, <laughs> prezydent Andrzej Duda, który jest, nie wiem czy o tym wszyscy pamiętają, zwierzchnikiem sił zbrojnych. Rozumiesz, jakiś facet, <laughs> minister, Rozporządza na bardzo wysokim szczeblu bardzo poważną bronią w taki sposób, że konsekwencje tego mogą być nieobliczalne, a zwierzchnik Sił Zbrojnych Polski milczy. W ogóle nie ma nic do powiedzenia, może dlatego, że nikt się go o nic nie pyta i
Nie no, Kaczyński nie kazał nic powiedzieć. No.
I, tak, i może dlatego, że nikt o nim po prostu nie pamięta, że on cokolwiek, kimkolwiek jest, po, poza tą oczywiście nominalną funkcją zwierzchnika sił, sił, sił zbrojnych. No ja ci powiem, to jednak ta poziom tej, tej, tej kompromitacji, ja sobie wyobrażam, że we wszystkich krajach europejskich, w których stolicach chce się śledzić w ogóle to, co się dzieje w Polsce, ryczą ze śmiechu po prostu od rana do wieczora, naprawdę.
Ja myślę, że najwięcej to ryczą, mówiąc szczerze, w Niemczech, dlatego że tam to chyba tak wybrzmiało, można powiedzieć, ta kompromitacja w pełnej krasie. To znaczy Polacy sobie w ogóle, to jest, to jest chyba najbardziej w tym wszystkim takie, wiesz, no z jednej strony jest to komiczne, ale z drugiej strony jest to, no jest to jakieś, wiesz, no jest to jakieś przykre, no żałosne, przykre, bo tak, Polacy prawdopodobnie nie zdają sobie w ogóle sprawy z tego, jak bardzo się skompromitowali. Ale dlaczego tak jest? Dlatego, że oczywiście rządzą nami ludzie, którzy no nie mają pojęcia o zarządzaniu, o, o w ogóle o polityce żadnej, o polityce wewnętrznej, ale o polityce międzynarodowej zwłaszcza. No żeby być jednak, żeby prowadzić jakąkolwiek politykę międzynarodową, no to trzeba mieć pojęcie, jakieś minimum pojęcia i kultury jakiejś dyplomatycznej. I ponieważ oni zgodnie z taką wschodnioeuropejską zasadą, którą no, wiesz, można wyrazić tym rosyjskim powiedzeniem rugajat znaczy praw, no to oni, oni tak, ta, ta, taki język to by zrozumieli. No, gdyby ich ktoś przyszedł, to chrzanił, przywołał do porządku, tak jak było nawiasem mówiąc przy okazji tego Przewodowa, co sobie spekulowaliśmy, że ktoś im w pewnym momencie po prostu pociągnął ich za uszy i powiedział, słuchajcie, chłopaki, tutaj za daleko się posunęliście i musicie tutaj swoją narrację zreformułować, no to wtedy oni rzeczywiście jakoś są w stanie się zdyscyplinować. Ale w innym wypadku nie są w stanie tego zrobić. I Niemcy, ponieważ nie są, wiesz, tacy, no, no nie są jak Amerykanie, nie ciągną za uszy, nie mają takich, nie wiem, nie mają takich instrumentów być może nawet tutaj w Polsce, no tylko komunikują różne rzeczy w przestrzeni publicznej, niekoniecznie na Twitterze, ale w ogóle. No i twierd- na przykład używają takich stwierdzeń dyplomatycznych właśnie, no że polska propozycja no, wymaga pewnych dodatkowych ustaleń, że raczej takie rzeczy to chyba należałoby na forum NATO ustalać i że to nie są chyba takie autonomiczne decyzje, którą mogą sobie tutaj jakieś kraje podejmować, tego rodzaju w ogóle prośby w stosunku od jednego państwa natowskiego do drugiego, to też chyba nie mogą być tak bilateralnie zupełnie formułowane, zwłaszcza w tak napiętej sytuacji. I oni zupełnie tego nie rozumieją. Kompletnie. Oni po prostu sobie nie zdają sprawy z tego, że to jest komunikat, ej chłopaki, wygłupiliście się, zrobiliście głupotę, weźcie się, zamknijcie i zacznijcie myśleć, albo jeżeli nie potraficie tutaj jakoś konkluzywnie właśnie nic wymyślić, to może po cichu to jakoś spróbujmy załatwić, my wam powiemy, co trzeba, co można, a czego nie można w tej...
Tak. Tak jest, znaczy, jak nie wiecie, To przyjdźcie i się zapytajcie. No, to jest normalna sprawa, no, jak dzieci, nie?
No tak, tak, nie, no cokolwiek, ale wiesz, ale chodziło o to, żeby to, żeby to jakoś powstrzymać, nie? Natomiast ci po prostu ze względu właśnie na te, bo, bo to teraz jest nowa mądrość etapu, że już te, te, teraz na głównym wrogiem tutaj, jeżeli chodzi o P R i jeżeli chodzi o cały ten, tę narrację w Polsce, no to głównym wrogiem teraz są Niemcy.
Mhm.
Niemcy wszystko, jak wiadomo, zrobiły.
Tak.
Ktoś i, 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 te, i teraz ze względu na to, żeby tutaj te, te właśnie te, te Niemcy można jakoś eksploatować, bo ludzie już się Rosji ewidentnie boją w dostatecznym stopniu, no to teraz jest właśnie tak, że to Niemcy, Niemcy, Niemcy. No to jak Niemcy, to dobra, to oni kręcą sobie tutaj jakąś inbę antyniemiecką na potrzeby właściwie no, własnej komunikacji politycznej do najbardziej twardego, chyba najbardziej takiego twardogłowego nawet powiedziałbym elektoratu Prawa i Sprawiedliwości. I w ogóle nie zwracają uwagi na to, że są jakieś jeszcze sprawy międzynarodowe, które po prostu trzeba, no trochę chociaż trzeba na to zwracać uwagę, no odrobinę trzeba to uwzględniać, ale to nie ma znaczenia, oni po prostu idą i wiesz, i idą i, i do tego stopnia puścili się poręczy, że właśnie prezes państwa wyszedł na tej konferencji prasowej jakiejś tam, no i powiedział to, że e, tam na Ukrainę i że i tak przecież Niemcy nie będą tutaj bronić, wiesz, polskiego nieba przed rosyjskimi rakietami, czy jak on to tam dokładnie powiedział, to można sobie sprawdzić, no ale taki był dokładnie wydźwięk. No i wiesz, i tym sposobem no on, on nie myśli, no postawił właściwie znak zapytania nad sensem istnienia NATO.
Tak.
I znaczy wiesz, ja proszę mnie źle nie zrozumieć, bo ja naprawdę nie jestem fanem tej organizacji i, i wiesz, no, moja publicystyka dotychczasowa jest chyba tego dowodnym świadectwem, ale, ale wiesz, no jestem za tym, żeby no, jakaś odpowiedzialność za słowo była.
Ale
I zdaję sobie sprawę z tego, że istnieje, że, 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 że krajem rządzi no, no, grupa ludzi bezrozumnych, jak powiedziałem na początku, no ale jednak, no nie wiem, no opinia publiczna jeszcze wciąż chyba coś może, no.
po pierwsze myślę, że już nic nie może, wyłączywszy wybory, a i to nie dam sobie uciąć niczego.
Aha. <chuckles>
Natomiast wiesz co, jest jeden, jeden plus w tej całej sytuacji. Otóż plusem tej, tego, co tutaj właśnie, o czym właśnie w tej chwili mówimy, jest to, że być może w NATO w tej chwili zbiera się jakieś poważne gremium, które będzie wyciągało wnioski w tym kierunku, czy aby na pewno chcemy dalszego rozszerzenia NATO o państwa, których, jakby to powiedzieć, przewidywalność jest słaba.
Mhm.
Na przykładzie Polski widać, że no, jeżeli mamy jakiś ewidentny kryzys intelektualny w rządzących elitach, to czy na przykład nawet ten mokry sen, że przy, przyjęcie Ukrainy do NATO, niezależnie od tego, że ona nie spełnia żadnych warunków w chwili obecnej, to
Mhm.
jak to powiedzieć, no jest to, jest to mocny dzwonek alarmowy, tak? Czy, czy aby na pewno warto do takiego paktu przyjąć ludzi, których, których potem, no, nad którymi nie będziemy w jakiś sposób panować, bo nad Polską jeszcze możemy, ale jak ich będzie więcej, to nam się rozejdą pod rękoma, rozumiesz, i koniec, i będą robili własne coś, a te własne coś będzie, będzie skutkowało no, unicestwieniem planety. No. Już.
Znaczy wiesz, no gdyby, gdyby doszło do czegoś takiego, jak na przykład się dzieje, jak z Kościołem w Polsce, gdyby Kaczyński doprowadził do takiej sytuacji z NATO, to znaczy, wiesz, no Kaczyński, nikt chyba nie zrobił dla sekularyzacji polskiego społeczeństwa więcej niż Kaczyński w ostatnich latach, więc jeżeli by się okazało, że on by miał taki sam skutek, jeśli chodzi o NATO, to znaczy, że NATO zaczęłoby po prostu, przestałoby eksp-, tutaj tę ekspansywną, terytorialną politykę prowadzić, przestałoby przyjmować jakieś karłowate, głupawe, wiesz, państewka typu to, w którym mieszkamy, albo jakieś tam inne właśnie z naszego regionu, z jakimiś nieobliczalnymi, obłąkanymi zupełnie doktrynerami, i którzy nie mają zielonego pojęcia o zarządzaniu czymkolwiek i których o drogę bym osobiście nie spytał, co dopiero o to, jak zarządzać <laughs> jakimś tam, wiesz, jakimś państwem, to, to tak, to byłoby rzeczywiście super.
Tak, tak, no. Właśnie o tym mówię, właśnie o tym mówię, tak.
No, nie jestem może aż takim optymistą jak ty, ale gdyby się coś takiego Jarosławowi udało, to na pewno, to, no, to na pewno tutaj jakieś wyrazy dziękczynienia stosowne do tego mu złożymy, ale wiesz, ale dobra, to on powiedział to, co powiedział, ale wróćmy jeszcze i to, i to jest rzeczywiście jakimś dowodem na, na, na jakieś taką kompletne odklejenie prezesa państwa od, od, wiesz, od tej rzeczywistości, w której on się powinien poruszać. Natomiast jest druga rzecz, że yy, i, i jest właśnie to, co ty powiedziałeś też tutaj we wstępnej części swojego komentarza, czyli czy mamy to, idziemy na tę trzecią wojnę światową, czy nie idziemy, bo to jest znowu, kurczę, jakaś taka, wiesz, polska tutaj rzecz. Ja wiesz co, <clears throat> nie, nie wiem, czy to jest cynizm, znaczy wiem, że na pewno jest doza cynizmu w tym, bo jestem przekonany, ale nie mam na to dowodów, no ale to po prostu dzielę się jakimś swoją, swoim, swoją refleksją, swoim przekonaniem. Ono jest bardzo subiektywne, ale wydaje mi się, wielu publicystów, nawiasem, często prawicowych też to podkreśla, że Jarosław Kaczyński już, już nie wytrzymuje, bo on jeszcze do niedawna był taki bardziej sprawny umysłowo, wiesz, miał więcej swady, werwy i jakoś tak, wiesz, tak, tak, tak potrafił pobudzać trochę, wiesz, tych swoich wyborców, zwłaszcza ten najtwardszy elektorat. W ostatnich latach mu się to zupełnie rozłazi, a w miesiącach to już zupełnie mu się to rozłazi w tym roku. Dowodem na to jest, jest porażka, według mojej oceny, przynajmniej tego tournée, tego, wiesz, po, po, po Polsce. Ale a, a i, i, i wiesz, no te sondaże też nie wyglądają najlepiej. Sytuacja ekonomiczna w kraju jaka jest, to wszyscy widzimy. I, i, i mam takie przekonanie, że on rzeczywiście może chcieć znaleźć koniecznie jakąś taką opcję, żeby tutaj, wiesz, ten stanik wojenny albo przynajmniej odłożyć wybory. No, bo, bo, bo to jest jakaś taka, to, to jest dla niego jakiś taki pomysł chyba na to, żeby, wiesz, no żeby trwać. I, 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 i wiesz, i, i teraz tak, w kontekście, w tym kontekście wydaje mi się, że ta propozycja, którą on złożył, W taki, no w taki bez żadnego trybu, można tak powiedzieć, <laughs> bo to, to, to jest takie, tak to właśnie w jego stylu. No bez żadnego trybu powiedział, że dobra, Niemcy chcą tutaj coś dać, to lepiej to niech to wyślą na Ukrainę. No i, e, i, i wiesz, i właśnie nie wiem, czy on nawet się zastanowił nad tym, znaczy czy pomyślał, czy, czy w ogóle ma wokół siebie ludzi, którzy mogliby mu powiedzieć, panie prezesie, to no tak, nie, nie możemy takiej propozycji sformułować, dlatego że mm, wysłanie tej broni, tych zestawów, tych instalacji wojskowych na Ukrainę wiązałoby się z e, wysłaniem tam również personelu, który będzie to obsługiwał, dlatego że armia ukraińska nie ma ludzi, którzy są wyszkoleni do obsługi tego rodzaju maszynerii i musieliby tam pojechać żołnierze niemieccy, może żołnierze polscy, a może musieliby tam pojechać żołnierze amerykańscy, nie wiem. W każdym razie musieli, musiałby się tam pojawić personel NATO. Personel NATO, który wraz z natowską bronią pojedzie na Ukrainę, spowoduje prawdopodobnie eskalację konfliktu do czegoś, co sobie cały czas umownie nazywamy trzecią wojną światową, a niektórzy końcem świata. Myślę, że to nie jest bardzo dalekie od prawdy. Więc, więc wiesz, no teraz tak, pytanie, no pytanie, które tutaj się nasuwa, jest takie, czy właśnie to jest tak, że prezes jest po prostu cyniczny i za wszelką cenę, niech świat wybucha, ale ja muszę, muszę tutaj zrobić wszystko, co jest w mojej mocy, żeby utrzymać władzę jak najdłużej, niech świat się skończy, niech ludzkość się skończy, nawet wiesz, przedterminowo zupełnie, wiesz, przed terminem nawet jego naturalnej śmierci i tak dalej, w imię właśnie tego, żeby PiS dźwigał temat dalej i jako, jako partia rządząca, czy to jest tak, że on naprawdę już zgłupiał, kompletnie zwariował, wiesz, no odkleił się, może wiesz, może jakieś syndromy Joe Bidena już takie, wiesz, zombie jakieś mu się pojawiają.
Oczywiście. No nie wiadomo oczywiście, nasze spekulacje są, są tyleż warte, ile, ile będą trwały. Ja po prostu myślę, że jeżeli nawet brać pod uwagę to, co mówisz, ten, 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 ten wariant, powiedziałbym, zmęczenia materiału, tak to delikatnie nazwijmy, to ja myślę, że no, ma, ma do tego prawo.
Mm.
To znaczy rzeczywiście ostatnie, ostatnie miesiące i w zasadzie lata, bo jeszcze COVID nam, nam tutaj do tego doszedł, wymagały rzeczywiście końskiej odporności od każdego polityka.
Mm.
Również od, od polityka, który, który byłby politykiem dalekowzrocznym, z, z osobowością, jasną koncepcją i tak dalej, i tak dalej. Czyli takiego polityka, którym Jarosław Kaczyński nie jest.
Mm.
I, i dopuszczam, że, że rzeczywiście jak gdyby nie ogarnia. Zresztą historia Polski i Polski Ludowej zna, zna takie przykłady, kiedy, kiedy nadmierny stres, to zresztą przecież jest bardzo ludzkie, wywołuje, wywołuje różne reakcje, a to, a to nadmierną agresję, bardzo proszę, mamy to na tapecie, a to, a to zaklinanie rzeczywistości, czyli, czyli na przykład twierdzenie wciąż znaczy wypowiadanie twierdzenia, które nie odpowiada rzeczywistości, ale, ale forsowanie tak, tak, tak musi być, tak musi być, tak musi być, nikt już na to nie zwraca uwagi i tak dalej. Albo po prostu jakaś, jakaś forma, jakby to powiedzieć, ucieczki, ucieczki umysłu od, od rzeczywistości.
No, jakaś emigracja wewnętrzna. No.
Jakaś taka, jakaś emigracja, powiedzmy, umysłu. No gdyby tak się działo, to oczywiście ja bym współczuł, no bo to ludzie chorzy, prawda, mają, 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 mogę współczuć.
Nie no wiesz, no współczuć można, ale bo to w ogóle, bo to wiesz, to nie chodzi o, o niego samego, to po prostu chodzi o, o losy państwa, wiesz, no.
Jest, natomiast tak jest, otóż to właśnie, natomiast otóż to właśnie, byłoby to, byłoby to jeszcze, kończąc zdanie, byłoby to rzeczą wartą, wartą rozmowy empatycznej, gdyby nie to, że w jego rękach, czy za jego plecami, jak wolisz, stoi los no naprawdę kilkudziesięciu milionów ludzi.
Nie no właśnie, no.
Wiesz, i, i, i problem polega na tym, że myśmy, myśmy już o tym mówili parę razy, ta łatwość opowiadania albo stawiania Polski w sytuacji, kiedy, która może skończyć się naprawdę globalnym konfliktem militarnym, jest przerażająca. To znaczy, że, że, że to nie jest tylko, jakby to powiedzieć, jednostka chorobowa, już tak mówiąc, mówiąc umownie, jednego człowieka.
Tak. <clears throat> Przepraszam.
To znaczy, że cała ekipa ma,
Nie no, cała ekipa jest podporządkowana.
nie potrafi oceniać, rozumiesz, świata, no, w sposób właściwy.
Tak, tak, nie, no okej, ale to widzisz, ale to nawet, bo świata to, to zostawmy już ten świat, bo widać, że oni świata nie rozumieją, to jest oczywiste. Nawiasem mówiąc, wydaje mi się, że polska opinia publiczna, a już wyborcy PiSu zwłaszcza też świata nie rozumieją, albo po prostu widzą ten świat w bardzo ograniczonym spektrum, ale to, to, to jest jakby osobny temat, o tym też możemy porozmawiać i o tam indolencji w ogóle polskiej opinii publicznej często wspominamy, ale wiesz, tutaj mamy do czynienia po prostu z czymś, co mi naprawdę jest bardzo trudno w jakiś sposób taki, wiesz, no dostatecznie dobitny skomentować.
To prawda.
No samo, na, nawet ten, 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 to, to, o czym ty powiedziałeś na samym początku, to znaczy, że minister Błaszczak, a tutaj prezydent Duda, którego nikt nie pyta, ale wiesz, żeby to minister Błaszczak przynajmniej się trzymał jednej jakiejś prostej takiej, jednej prostej interpretacji, którą uznał za słuszną na samym początku, ale to nawet tego, tego nie było, bo minister Błaszczak jest popychadłem, tak samo jak pewnie większość ministrów, Jarosława Kaczyńskiego i przecież on na początku na tę propozycję, zgodnie z logiką pewną, i już inna sprawa, czy my tę logikę pochwalamy, czy nie, ale jakaś logika jest, on pochwalił przecież tę decyzję i powiedział, że te, to wszystko będzie super i że to wspaniale. I dopiero gdy go Kaczyński zganił, to dopiero wtedy nagle zaczął mówić co innego. I to, i, i to między innymi też była demonstracja tego właśnie na Twitterze, o czym powiedziałem. I wiesz, i to, że dzieje się coś takiego, że mamy kolesia, który już w tej chwili nie pełni żadnych funkcji, jeszcze do niedawna był premierem, wicepremierem do spraw bezpieczeństwa, i to chodziło, o, jak, jak się później okazało, o bezpieczeństwo kadrowe, to znaczy, żeby żeby Ziobro z, <laughs> z Morawieckim się nie pożarli, nie pozabijali tam gdzieś na tym, tak?
Żeby trzech facetów tak, trzymało, trzymało krótko za mordę, tak, oczywiście.
Tak, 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 właśnie, więc to, to, to był ministrem od tego rodzaju bezpieczeństwa właśnie, to znaczy mu się frakcje nie posypały różne, wiesz, w, w, w tej jego niedozjednoczonej prawicy. No ale dobra, teraz już nie pełni żadnych funkcji i po prostu zwyczajnie z tylniego siedzenia bierze jakiś pogrzebacz, łom, czy, czy nie wiem, czy coś i jak, gdy mu się nie podoba coś, co ten czy inny minister wypowie, to normalnie wali w łeb i wiesz, i, i potem tamci muszą, kurczę, tu się domyślać, nie?
No do szturcha, nie? No tak.
Domyślać się muszą, co oni tutaj mają teraz powiedzieć. No i wiesz, i, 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 i nie, nie zastanawiają się ewidentnie długo, bo formułują później propozycje albo powtarzają po Kaczyńskim, co też jest ten, że powtarzają, no, że to teraz na Ukrainę. I wiesz, taki Błaszczak się, który jest, odpowiada za obronność, tak, no jest jakąś cywilną kontrolę nad armią, to on się nawet nie zastanowił, że wiesz, że, że to może mieć takie, a nie inne konsekwencje i, i wiesz, i reperkusje.
Nie no,
No, no kurde, no, no znaczy wiesz, no przepraszam, ja nie chcę biadolić tutaj, ale no przecież to jest, no to jest syf, no naprawdę, no to jest, to jest masakra.
nie no, nie no, nie zastanowił się.
No, to...
Nie no, nie zastanowił się, no bo mówię, wróćmy do, do, do początku mojej wypowiedzi. No popatrz na, na zwierzchnika sił zbrojnych, no to czego ty chcesz, żeby minister normalnie się zachowywał.
No tak, tak. No. No tak, no, no, no więc właśnie to, to są takie. No i, i wiesz, i teraz ostatnie pytanie właściwie, które należy sobie tutaj w, na, na tę okoliczność zadać, to dobra, no i co dalej? Bo wiesz, bo coś się jeszcze może wydarzyć, różne rzeczy się mogą wydarzyć, mniej lub bardziej niebezpieczne, które są związane z przebiegiem tego konfliktu zbrojnego na Ukrainie w tej chwili. Ale to jest konflikt dalece jeszcze nierozstrzygnięty. Nie wiadomo, czy nie zostanie zamrożony w jakiejś formule i wiesz, i, i te...
No tak, może być taki wrzut na, na organizm.
I, i wiesz, i wtedy, i wtedy będzie, będą różne naprawdę śliskie sytuacje, a my będziemy mieli, wiesz, u steru takich tutaj, wiesz, wybitnych po prostu przedstawicieli, e, wiesz, klasy politycznej. To naprawdę nie widzę, no, no, naprawdę.
Bojan, a czy, przepraszam, przepraszam cię, a czy ty jesteś przekonany, że gdyby nastąpiła zmiana warty, tak, żeby teraz Platforma Obywatelska i jej koledzy oraz koleżanki wzięli to, wzięli to we własne spracowane ręce, to co, wiele, wiele to by się zmieniło?
Mhm. Nie, nie. Nie, myślę, że wiele by się rzeczywiście nie zmieniło, chociaż mam takie przekonanie, być może ono jest naiwne, to się zresztą zapewne okaże niedługo, ale mam jakieś takie przekonanie, być może jest to też związane z moim zmęczeniem Prawem i Sprawiedliwością już takim, wiesz, tego, że mam takie przekonanie, że jak oni mają ładniejsze garnitury i trochę ładniej mówią i lepiej ten, to może się dwa razy zastanowią, chociaż jak myślę sobie o tweetach Radka Sikorskiego typu tam thank you U S A i tak dalej, to prawdopodobnie trzeba, trzeba, trzeba się liczyć z tym, że jakość będzie, jakość będzie dokładnie taka sama.
Tak, tak, no właśnie widzisz.
Masz, masz rację, tu rzeczywiście, rzeczywiście to...
No tak, Schetynę, Schetynę pamiętał, rozumiesz jego.
Tak, tak, ale, ale na koniec jeszcze nie mogę sobie odmówić, wiesz, nie mogę sobie odmówić jednak tego komentarza, że kurczę, dobra, mamy, mamy takich głupich polityków, którzy są kompletnie niesamodzielni, nie dość, że są głupi, to jeszcze są kompletnie niesamodzielni i tacy nieautonomiczni i w ogóle ten, okej, dobra, tak właśnie jest. Postano-, postawili wszystko na jedną kartę, postawili Polskę w sytuacji bezalternatywnej, to znaczy, że sojusz ze Stanami Zjednoczonymi o, do końca świata i jeden dzień dłużej. I, i, i nie ma, nie ma od tego odwrotu, nie ma innego wyjścia, nie ma innej doktryny, nie ma innego pomysłu, nie ma innych idei, to jest jedyne, co możemy robić. Okej, dobra, posta-, ten. Mamy konflikt zbrojny na Ukrainie, wojnę.
Ma, i Polska, która jest państwem, no nie jest frontowym państwem oczywiście, bo frontu tutaj nie ma, ale jest państwem prawie, no przyfrontowym, to znaczy można po sieciach, po sieciach społecznościowych chodzą różne obrazki, screeny z różnych tam, wiesz, stron, gdzie, które, które, nie, które namierzają loty i tak dalej i wiesz, i, i teraz centrum świata to jest Rzeszów w zasadzie, tam wszystko, <laughs> wiesz, wszystko tam idzie, tam są te wszystkie takie li, jest taka pajęczyna, która się od Rzeszowa rozchodzi i tak dalej, czyli my robimy wszystko, tak, tam szmuglujemy tę broń, przekazujemy, wiesz, dofinansowujemy, wysyłamy pewnie jakichś najemników, ochotników i tak dalej, wszystko to robimy za nic.
Frontem jest tak.
Za nic. Nic z tego, wiesz, na, nawet, nawet nie, kurde, nie wiem, czy jakiś napiwek komuś dadzą. Przynajmniej, wiesz, za Kwaśniewskiego i Millera to dostaliśmy piętnaście milionów za te tajne więzienia C I A. Nawiasem mówiąc, ja sobie odświeżałem, o, tak, o, w pudełku, bo <laughs> nawiasem mówiąc, odświeżałem sobie ostatnio tę historię i czytałem anglojęzyczne, wiesz, na ten temat materiały i muszę ci powiedzieć, że jest tutaj ciekawostka, bo w amerykańskich, u amerykańskich komentatorów i amerykańskich analityków i amerykańskich źródłach, tych, które są jawne, to to było trzydzieści milionów dolarów, a w Polsce mówi się tylko, czy w Europie tylko o piętnastu milionach, <laughs> więc jestem też ciekaw, bo to rozumiem, że Kwaśniewski i Miller się podzielili, ale wiesz, no to ktoś jeszcze może coś wziął, o czym my nie wiemy.
W pudełku po butach.
Natomiast wiesz dlaczego, wiesz dlaczego to jest historia, którą warto w tym kontekście przypomnieć? Otóż dlatego, że to ludzie już nie pamiętają, a to ja przypomnę. Dlaczego to się wykopyrtnęło? Dlaczego to w ogóle wyszło i zrobił się z tego wielki skandal? Co myślisz, że Unia Europejska tak chciała koniecznie skandalu? Oczywiście, trochę, żeby sobie wyrąbać trochę przestrzeni i odrobinę samodzielności, to to było prawdopodobnie okej dla tamtych, dla ówczesnych polityków, wiesz, francuskich i niemieckich i brytyjskich, ale przecież to się wykopyrtnęło dlatego, że ci specjaliści nasi od torturowania, wiesz, w zastępstwie Amerykanów, zamówili u jakiegoś lokalnego, wiesz, u jakiegoś lokalnego pana Mirka spod Kiejkutów, czy gdzie tam spod tych klewek, klatkę, w której miał być zamontowany kibel. No i to, i, i wiesz, i po prostu ten, ten, ten pan Mirek nie miał certyfikatu bezpieczeństwa, był i tak dalej. I tak się wydała ta historia, rozumiesz? I potem się okazało, że to i w Rumunii, i na Litwie i tak dalej. Więc wiesz, więc ma, mam po prostu wrażenie, że to może...
Proszę, jeden pan Mirek, jeden kibel, a skandal na cały świat.
Tak, ale rozumiesz, więc oni zamówili klatkę z kiblem, a co ci zrobią w sytuacji, która jest o wiele bardziej napięta, co zamówią u kogo i gdzie, to naprawdę <laughs> wolę nie myśleć, bo to po prostu nie mam chyba dostatecznie dużo wyobraźni.
No. E, oczywiście. No tak, <laughs> tym, tym humorystycznym akcentem może z tego.
No. Tak, tak, tym humorystycznym akcentem rzeczywiście kończymy.
Jeszcze tak, przypomnijmy o tym, o subskrybowaniu, <laughs> bo to
Tak jest. Subskrypcja, dzwoneczek, wszystkie tam te rzeczy, które można przycisnąć, to przyciśnijcie i pozostańcie.
i komentujcie jeszcze tak, bo to, to wszystko interesuje.
Tak, i oczywiście komentujcie, streamujemy na YouTubie i na Facebooku. Do protokołu tylko podyktuję, że nagrywamy trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Tak jest. I zaglądajcie na, tak, na, na, na kanał YouTube'a, bo to jest
Życzymy wam wszystkiego. Tak, i, i na stronę Strajk kropka E U. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia niedługo.
Kłaniamy się. Do widzenia.